Dzień dobry, witam w drugiej części poradnika dotyczącego narzędzia krzywe, narzędzia programu CorelDRAW. Tym razem spróbuję pokazać inne zastosowanie, trochę bardziej okrężne, ale myślę, że też całkiem ciekawe, też całkiem praktyczne. Tak jak w pierwszym przypadku spróbujemy zrobić to na przykładzie serca. Zaznaczę punkty, według których chcę rysować moją grafikę. I teraz tak jak w przypadku pierwszego filmu, pierwszej części, za pomocą narzędzia krzywe Beziera narysuję serce. Tym razem nie będę koncentrował się na rysowaniu krzywych, ale zwyczajnie narysuję pięć czy sześć punktów, które, czyli zwyczajnie klikając, które mają budować kształt mojego serca. Teraz w momencie, kiedy punkty będą gotowe, w zasadzie już skończyłem pracę z samym narzędziem krzywe Beziera. Teraz mogę spokojnie wymodelować to serce za pomocą narzędzia kształt. I teraz, tak jak wspomniałem na początku, jest to metoda może odrobinę okrężna, no ale wydaje się, że trochę bezpieczniejsza, trochę pewniejsza, ponieważ nie musimy się zastanawiać, jakich klawiszy używać w danym momencie. Po prostu rysujemy z grubsza kształt, a następnie go modelujemy. Teraz narzędzie kształt będzie działało tutaj na takiej zasadzie, że jeżeli chcę zmodyfikować któryś z punktów, albo dwa punkty naraz, czy trzy punkty naraz, zaznaczam te punkty, a następnie przechodzę do paska kontrolnego, który znajduje się pod menu, a nad obszarem roboczym. I teraz na tym pasku kontrolnym muszę zlokalizować te ikony, które będą odpowiadały za przekształcanie danego punktu w inny jego typ. To znaczy z punktu ostrego, bo jest to teraz punkt ostry czy punkt narożny, chcę zrobić punkt zaokrąglony, punkt krzywej, czyli przekształcam i ten, i ten punkt w krzywą. Teraz to samo właściwie mogę zrobić ze wszystkimi pozostałymi punktami, bo tutaj będą na pewno wszystkie krzywe, zatem zaznaczam wszystkie dodatkowe punkty taką szeroką markizą, a następnie przekształcam je w krzywe. Teraz co mi to daje? Daje mi to tyle, że kiedy zaznaczę następnie byle który z tych punktów, obojętnie który z tych punktów, będę mógł jako krzywy przekształcić go albo w krzywy idealnie symetryczny lub symetryczny pod kątem położenia, klikając na jedną z dwóch dostępnych ikon. Teraz węzeł gładki albo węzeł symetryczny różnią się tym, że węzeł symetryczny, czyli ten ostatni, będzie idealnie symetryczny, jeżeli chodzi o obydwa parametry, czyli parametr odległości i parametr kąta położenia względem punktu i względem symetrycznego uchwytu. Czyli w przypadku tych dwóch narożnych górnych części serca chcę, żeby to były węzły idealnie symetryczne. Podobnie, chociaż nie do końca, będą zachowywały się węzły gładkie. Tutaj symetria będzie zachowana, jeżeli chodzi o kąt położenia względem punktu i względem przeciwległego uchwytu, natomiast nie będzie zachowana symetria odległości. Więc jeżeli chcę przesunąć ten punkt niezależnie, ten uchwyt niezależnie od tego górnego, mogę to zrobić, zachowuję symetrię. To samo zrobię dla części prawej. Wybieram węzeł gładki, przekształcam Przesuwam. Ostatni z węzłów yy, krzywych, węzeł, który jest tutaj włączony, to jest węzeł ostry. I teraz on, no dokładnie tak jak nazwa wskazuje, pozwala budować z krzywych łączne punkty, które są punktami niezaokrąglonymi, tylko punktami ostrymi, czyli różnymi od tych, które tutaj są. I teraz no, on włącza się domyślnie, więc nie będę musiał nic przekształcać. Wystarczy, że przesunę uchwyty we właściwe miejsca. To samo zrobię w przypadku dolnego. Przesuwam we właściwe miejsca. Szukam uchwytów. Gdzieś tutaj powinien być i tutaj gdzieś powinien być. I po raz kolejny. Trochę okrężna metoda, ale myślę też całkiem skuteczna, o wiele bezpieczniejsza. Do usłyszenia następnym razem.